Nic nie mam, tylko z daszkiem nieba zamyślony kaszkiet. Nie zważam na mody byle jakie. Piszę wyłącznie, piszę wyłącznie uczuć starym drapakiem. Rzeczywiście tak jak księżyc, ludzie znają mnie tylko z jednej jesiennej strony. Rzeczywiście tak jak księżyc, ludzie znają mnie tylko z jednej jesiennej strony. Rzeczywiście tak jak księżyc, ludzie znają mnie tylko z jednej jesiennej strony. Rzeczywiście tak jak księżyc, ludzie znają mnie tylko z jednej jesiennej strony.
Prognozować y, powstawanie groźnych szkodników możemy na przykład widząc, że las jest stworzony ręką człowieka, czyli jest na przykład mniej odporny, oraz posiada monokulturę roślinną, na przykład rosną same sosny, to wiemy, że akurat będą występować szkodniki, które żyją dzięki sosnom głównie, a nie na przykład dzięki dębom. Jak i również y, ustawianie takich specjalnych pułapek, które pozwolą nam zidentyfikować, jakie owady, szkodniki, y, owady szkodliwe żyją w tym lesie i w jakiej są na przykład populacji. Walka z tym może polegać na używaniu atraktantów, czyli na przykład pułapki rozmieszczone w lesie, które wabią zapachem i wtedy owad oczywiście ginie. Opryski chemiczne z samolotów. Na szczęście teraz są takie bardziej bezpieczne i nie szkodzą akurat pozostałym organizmom. Różnego rodzaju pestycydy, które ograniczają lub całkowicie niszczą populację. Oraz zwiększenie liczebności naturalnych wrogów yy, szkodników, szkodliwych owadów, na przykład dzięciołów. Ogólnie bardzo, bardzo lubię las. No.
Dziękujemy, weźmiemy to pod uwagę.
Trzeba mi wielkiej wody, tej dobrej i tej złej, na wszystkie moje pogody, niepogody Duszy mej. Trzeba mi wielkiej drogi wśród wiecznie młodych bzur. Na wszystkie moje pogody, niepogody duszy mej. Oceanów ruchliwych i strumieni życzliwych, czarnych głębin niepewnych i opowieści rzewnych, drogi biało-srebrzystej, dróżki nieuroczystej, siebie niepewnych i ptasich rozmów śpiewnych. I tylko taką mnie ścieżką poprowadź, gdzie śmieją się śmiechy w ciemności i gdzie muzyka gra, muzyka gra. Nie daj mi Boże, broń Boże skosztować tak zwanej życiowej mądrości, dopóki życie trwa, póki życie trwa. Trzeba mi wielkiej wody, tej dobrej i tej złej, na wszystkie moje pogody, niepogody duszy mej. Trzeba mi więcej cienia, kwiatów, rosy i mgły, na wszystkie moje marzenia, pragnienia lepszych dni. Małych, wielkich podróży, śladem tęczy po burzy, wysokonogich lasu i bardzo dużo czasu. I tylko taką mnie ścieżką poprowadź, gdzie śmieją się śmiechy w ciemności.
I gdzie muzyka gra, muzyka gra. Nie daj mi Boże, broń Boże skosztować tak zwanej życiowej mądrości, dopóki życie trwa, póki życie trwa. I tylko taką mnie ścieżką poprowadź, gdzie śmieją się śmiechy w ciemności i gdzie muzyka gra, muzyka gra. Nie daj mi Boże, broń Boże skosztować tak zwanej życiowej mądrości, dopóki życie trwa, póki życie trwa.